Cześć, nazywam się Angela. Dziś porozmawiamy o temacie bardzo ważnym – lojalność rodowa. Są w życiu momenty, w których zaczynamy zauważać powtarzalność, która nie daje się już dłużej zignorować. Te same typy relacji, te same scenariusze w pracy, w związkach, w pieniądzach, w zdrowiu. Te same decyzje, które na poziomie racjonalnym wydają się nielogiczne, a jednak są podejmowane z zadziwiającą konsekwencją. I bardzo często w takich momentach zadajemy sobie pytanie: dlaczego? Skoro wiem, skoro rozumiem, skoro obiecałam sobie, że już nie, dlaczego znowu wybieram podobnie? Skoro obiektywnie mam dziś inne zasoby, inną świadomość, inne możliwości. I tu pojawia się bardzo ważny punkt, który chcę jasno podkreślić już na początku. To, co się powtarza bardzo często, nie jest wynikiem braku świadomości ani braku pracy nad sobą. W wielu przypadkach jest to efekt działania mechanizmów, które powstały dużo wcześniej niż my sami. W systemie rodzinnym, w relacjach międzypokoleniowych, w historii, która nadal żyje, choć nikt jej głośno już nie opowiada. Lojalność rodowa nie jest przekonaniem ani poglądem, nie jest czymś, co da się zmienić siłą woli. To nie jest decyzja typu chcę być lojalna wobec mojej rodziny. Nie. To głęboki, automatyczny mechanizm przynależności, który działa poza świadomością i którego głównym celem nie jest nasze szczęście, tylko utrzymanie przynależności do systemu. Na podstawowym poziomie każdy człowiek potrzebuje przynależeć. Dla dziecka przynależność oznacza bezpieczeństwo, a bezpieczeństwo w pierwszych latach życia jest równoznaczne z przetrwaniem. Dlatego system rodzinny uczy nas często zupełnie nie wprost, co jest normalne, co jest akceptowalne, a co sprawia, że ktoś staje się obcy. I to słowo obcy jest tutaj kluczem. Jednym z najsilniejszych, a jednocześnie najmniej nazwanych lęków, które działają w systemie rodzinnym, jest właśnie lęk przed byciem obcym. Nie chodzi tu o samotność ani brak relacji, ale o głębokie doświadczenie, że nie ma już dla mnie miejsca w tym porządku, z którego pochodzę. Dla systemu rodzinnego obcy to nie ktoś z zewnątrz. Obcy to ten, kto żyje inaczej niż obowiązujące wzorce, obowiązujące reguły. Ten, kto nie powtarza losów poprzednich pokoleń. Ten, kto zmienia dynamikę, nawet jeśli robi to w sposób spokojny, odpowiedzialny i świadomy. Na poziomie dorosłego człowieka może się wydawać, że to nie powinno mieć znaczenia. W końcu żyjemy swoim życiem, mamy własne decyzje, często fizycznie jesteśmy daleko od rodziny. Ale na poziomie systemowym przynależność nie znika wraz z dystansem ani z upływem czasu. To, czy czujemy się u siebie, czy poza, jest zapisem dużo głębszym niż codzienny kontakt. Dlaczego to właśnie działa w taki sposób? Ponieważ lojalność rodowa to przede wszystkim odzwierciedlenie tego, że to pozwoliło przetrwać Twojemu rodu. Taki sposób zachowania, takie schematy działania przeprowadziły do tego, że Ty jesteś na tym świecie, więc jesteś lojalny do tego, co pozwoliło Tobie się narodzić. Po prostu być częścią tego świata, tego rodu.
Bycie obcym oznacza niebezpieczeństwo, ponieważ wyjście ze schematów, które pozwolili mi być w tym świecie, pozwolili mi się narodzić w tym systemie rodzinnym. Dlatego bycie obcym jest nieuświadomionym i bardzo mocnym lękiem. W rodzinach istnieją niepisane reguły. Jak wygląda związek, jak wygląda rola kobiety i mężczyzny, ile można mieć pieniędzy, jak blisko można być z kimś emocjonalnie, czy wolno być szczęśliwym, czy wolno odejść, czy wolno żyć inaczej niż poprzednie pokolenia. I nawet jeśli nikt nigdy nie wypowiada tych zasad na głos, one są doskonale wyczuwalne. Dziecko je czyta z relacji, z napięć, z historii, które się powtarzają i z tych, które są przemilczane. Bardzo często lojalność rodowa polega właśnie na tym, że nie chcemy na poziomu nieświadomym wyjść poza to, co znane systemowi, bo to oznaczałoby ryzyko bycia kimś, kto już do niego nie należy, kimś, kto żyje inaczej, kimś, kogo nie da się już w pełni zrozumieć, kimś, kto burzy porządek i wtedy pojawia się paradoks. Człowiek woli powtarzać znany schemat, niż zaryzykować poczucie oddzielenia. To dlatego czasem widzimy osoby, które mówią: nie rozumiem, dlaczego wchodzę w relacje, które są bardzo podobne do tych, jakie mieli moi rodzice. Albo nie wiem, dlaczego nie potrafię utrzymać pieniędzy, skoro obiektywnie zarabiam wystarczająco. Albo ciągle wybieram ludzi emocjonalnie niedostępnych, mimo że wiem, że to mnie rani. I odpowiedź bardzo często nie leży w braku wiedzy ani w złych wyborach. Leży w nieświadomym przekonaniu. Jeśli wybiorę inaczej, przestanę być częścią tego systemu rodzinnego, a więc jestem w niebezpieczeństwie, jestem obcym. Lojalność rodowa sprawia, że powtarzamy nie dlatego, że chcemy, ale dlatego, że tak wygląda przynależność w tym konkretnym systemie. Jeśli w rodzinie kobiety były same, samotność staje się formą przynależności. Jeśli mężczyźni byli nieobecni, brak dostępności emocjonalnej staje się normą. Jeśli pieniądze wiązały się z konfliktem albo stratą, stabilność finansowa może być odczuwalna jako coś obcego, a nawet zagrażającego. I bardzo często moment, w którym zaczyna się realna zmiana, jest jednocześnie momentem największego wewnętrznego napięcia, bo zmiana nie oznacza tylko nowego zachowania. Zmiana oznacza wejście w obszar, którego system nie zna. Wtedy pojawia się poczucie winy bez logicznej na to przyczyny. Zatrzymanie tuż przed kolejnym krokiem. Autosabotaż dokładnie w momencie, kiedy coś zaczyna działać. Powrót do relacji, które już były zamknięte, albo porzucenie tego, co zaczęło być inne, stabilniejsze, bardziej własne. Nie dlatego, że ktoś nie jest gotowy, ale dlatego, że na bardzo głębokim poziomie pojawia się pytanie, czy nadal będę należeć, jeśli wybiorę inaczej? I to pytanie rzadko ma słowa, częściej objawia się jako napięcie, wahanie, potrzeba cofnięcia się do tego, co znane, bo to, co znane, gwarantuje, że nie będziemy obcy i przeżyjemy. Z perspektywy lojalności rodowej bycie jak oni bywa bezpieczniejsze niż bycie sobą w pełni.
Bo bycie sobą w pełni oznacza zajęcie miejsca, którego wcześniej w systemie nie było. I właśnie dlatego tak wiele osób, mimo ogromnej pracy nad sobą, zatrzymuje się dokładnie na granicy zmiany. Nie z braku odwagi, ale z potrzeby zachowania przynależności. Ale kolejna bardzo zadziwiająca rzecz jest to, że na przykład twój dziadek miał dużo pieniędzy, był bogatym, bardzo dużo zrobił w swoim życiu, pomagał ludziom i na przykład został okradziony, a jeszcze przy okazji tego, że go okradli, to w trakcie tego go zabili. Ty możesz nie wiedzieć tej historii, ale masz blokady finansowe. Nie wiesz dlaczego, nie możesz zarobić pieniędzy tyle, ile chcesz. Dochodzisz do jakiegoś sufitu finansowego i tyle. Kropka. Dalej jakby coś ci nie pozwalało przejść. Dlaczego? Bo jesteś lojalny do swojego dziadka. Niesiesz jego ból, niesiesz jego ciężar, niesiesz jego to, że miałem dużo pieniędzy i dla pieniędzy mnie zabili. To jest jeden z schematów, który bardzo często pokazuje się w pracy z rodem. I zapytasz, dlaczego? Dlaczego jestem lojalny do tego dziadka? Ja bardzo mu współczuję, ale nie chcę nieść jego losu. To był jego los, on go przeszedł, a okazuje się, że ja przez to nie mogę zarabiać pieniędzy. I właśnie to jest lojalność rodowa, potrzeba przynależności. Należymy przez to, że powtarzamy schematy, które były aktywne u nas w rodzie. I to mogą być schematy albo powtarzalne po rodzicom, to jest najbardziej widoczna lojalność rodowa, albo po kimś z dalekiego rodu. Na przykład nie możesz zarobić pieniędzy na tym, że malujesz. Dlaczego? Ponieważ kiedyś jakiś twój dziadek był wyrzutkiem przez to, że malował i był biedny. I zapisało się w systemie rodowym, że malowanie nie przynosi pieniędzy. I nagle nie możesz zarobić pieniędzy z malowania. To również jest lojalność rodowa. Nikt nie wie, dlaczego tak się dzieje, ale to się dzieje, to się często powtarza. Ta lojalność rodowa jest naprawdę bardzo mocnym mechanizmem, który trzyma nas w znanych strukturach rodowych, które pozwolili Tobie się urodzić. Natomiast bardzo często to wygląda w taki sposób, że odczuwamy konkretne napięcie. Napięcie to jest tak zwany przycisk, którym rzeczywistość Tobie pokazuje, patrz, w co wierzysz. A właśnie wierzysz w to przez to, że to do Ciebie przyszło przez Twój ród, do którego należysz. To napięcie właśnie nam nie pozwala żyć swoje własne życie. W momencie uświadamiania tego, że to właśnie przyszło z tego systemu rodzinnego, pozwala nam podejmować świadomy wybór. Oraz są konkretne techniki, konkretne rzeczy, z którymi można pracować i pomagać sobie rozładowywać to napięcie. To nie jest temat o winie rodziców, to nie jest temat o oskarżaniu przeszłości. To jest temat o zrozumieniu, że bardzo wiele z tego, co dziś przeżywamy, ma sens, kiedy zobaczymy, czemu służyło w naszym systemie rodowym, bo lojalność rodowa sama w sobie nie jest czymś złym. Problem pojawia się dopiero wtedy, gdy jest nieświadoma i automatyczna. Dopóki nie zostanie zobaczona, dopóty będzie się realizować, niezależnie od tego, czy nam to służy, czy nie.
I dopiero w momencie, w którym możemy powiedzieć, rozumiem, skąd to przyszło i po co to było, pojawia się przestrzeń na prawdziwy wybór, a nie tylko na powtarzanie. Nie chodzi o to, żeby stać się lepszym niż poprzednie pokolenia. Nie chodzi o odcinanie się ani o zrywanie więzy. Chodzi o to, żeby przestać płacić za przynależność ceną własnego życia w schemacie, który nie musi już być kontynuowany. Bo bycie częścią systemu nie wymaga kopiowania losu, wymaga uznania miejsca, z którego się przyszło i świadomego zajęcia swojego własnego miejsca i życia swoje życie według swoich własnych schematów. Po więcej takiego typu treści możesz zaglądać na moje konto na Instagramie. Również zachęcam Ciebie do subskrybowania tego konta. Mam nadzieję, że ta informacja była dla Ciebie ciekawa i rozwijająca. Jeżeli jesteś zainteresowany pracą właśnie ze swoim systemem rodzinnym, zapraszam Ciebie na sesję do mnie. Znajdujemy właśnie takiego rodzaju lojalności oraz pozwalamy uwolnić napięcie.